Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż w radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Sypcie się z nieba, liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłobeczku. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłobeczku. Cicho wietrzyku, cicho południowy, Cicho powiewaj i śpi panicz mowy. Li, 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 laj, mój wdzięczny synaczku. Li, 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 laj, miluchny robaczku. Li, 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 laj, mój wdzięczny synaczku. Li, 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 laj, miluchny robaczku. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże.
Za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
Dziękuję. Teraz może ktoś.
Kolendy przyszedł na to czas. Panna Święta z Nazaretu urodziła syna. W betlejemskiej stajeneczce Boga nam powiła. Panna Święta z Nazaretu urodziła syna. W Betlejemskiej stajeneczce Boga nam powiła. W stajeneczce leży w żłóbku, siankiem otulony. Mały Jezus, Boży Syn, z niebios nam zesłany. Niech malutkie narodzone Boże nas usłyszy, jak śpiewamy Mu kolędy wśród tej nocnej ciszy. Niech malutkie narodzone dziecię nas usłyszy, jak śpiewamy Mu kolędy wśród tej nocnej ciszy. Więc obudźmy naszą miłość, która drzemie w nas. Niech zapłonie w naszych sercach miłosierdzia blask. A to dziecię, Boże dziecię, co w stajence leży, błogosławi lud swój, co do niego wierzy. A to dziecię, Boże dziecię, co w stajence leży, błogosławi lud swój, co do niego wierzy.
Jest w śpiewniku Cicha noc. Wszyscy mają? Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie ostry wśród, biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił Cud.
Szanowni Państwo, z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszyscy wszystkim ślą życzenia. Ja również, Państwo mili, życzę wszystkim tu obecnym, byście bardzo długo żyli. Niech Wam zdrowie długo służy, Waszego szczęścia nic nie zburzy. Niech najskrytsze Państwa marzenia doczekają się spełnienia w ten wyjątkowy wigilijny wieczór. Niech Wasz miarowy, równy krok będzie z Wami cały rok.
Proszę Państwa, bardzo krótko dedykuję tym wszystkim z racji stanu wojennego, którzy przyczynili się do wolności, do naszej ojczystej wolności. Ojczyzna to nasze serca zwarte, dla jej obrony gotowe i otwarte. Choć z wielu serc krew się wylała, to polska ojczyzna nigdy się nie poddała. Niech orzeł nasz biały ma zawsze koronę, by serce Polaka nie było zranione.